Pytanie, korzystając z obecności pana ministra Artura Sobonia i też chciałam odpowiedzieć na apel pana przewodniczącego na początku komisji o sugestie, rozwiązania, pomysły. Więc ja z tym spieszę i nie mówię o przeszłości w ogóle. Chcę się zupełnie skupić na przyszłości i na tych problemach, o których mówili tu państwo, w tym pan poseł Żuk, różnych problemach, które jak najbardziej częściowo się absolutnie z panem posłem zgadzam i też mnie to martwi. I chciałabym zapytać, też dążyć do tego, żeby chciałabym zapytać o porozumienie z górnikami przy okazji tematu węglowego, przy okazji no, rozmawiamy o projekcie Ostrołęka C, który zakończył się fiaskiem i to chyba można, wszyscy się do tego zgadzamy. I co zrobić, żeby takich fiask uniknąć w przyszłości, na przykład jeśli chodzi o transformację regionów węglowych, transformację Śląska, porozumienie z górnikami. I tu pytanie od razu do pana ministra, czy to porozumienie z września, które pan minister zawarł z górnikami, nie wiem, czy to było, tak, chyba wrzesień, nie wiem, czy ono już zostało notyfikowane w Komisji Europejskiej i czy ona pozytywnie to zaopiniowała? Bo widząc, co się dzieje, w tym porozumieniu były zawarte gwarancje zatrudnienia dla górników, ale w sektorze właśnie górniczym były zawarte informacje o tym, że ostatnie kopalnie zostaną zamknięte do 2049 roku i była zawarta informacja o inwestycjach w innowacje niskoemisyjne, ale oparte na węglu, czyli szary wodór i tym podobne. I tu ja mam obawę, że w związku z choćby tą polityką klimatyczną europejską, której jesteśmy częścią i ją też popieramy, nawet jeżeli mamy poważne obawy, w związku z cenami węgla, w związku z nową polityką, tym prawem klimatycznym, które zakłada na razie, o ile się orientuję, że do 2025 roku będziemy musieli przestać dotować paliwa kopalne w ogóle. Mam obawy poważne, czy to porozumienie jest realistyczne i czy ono będzie w ogóle zasadne i sensowne w tej rzeczywistości, bo tymczasem, i tu przechodzę do sugestii i propozycji, mamy tak, z jednej strony najwyższe, wczoraj zdaje się, najwyższą zapotrzebowanie na energię w Polsce, rekord nowy, bardzo poważny. Z drugiej strony jednocześnie w tym samym tygodniu produkcja energii z wiatru osiągnęła też rekord, 22 w pewnym momencie, to jest oczywiście wycinek czasowy, Energia z wiatru w Polsce pokrywała 22% naszego zapotrzebowania, więcej niż energia produkowana z węgla brunatnego. I to był wycinek w czasie, ja to absolutnie rozumiem, ale to pokazuje, że nawet przy naszej niskiej do tej pory mocy zainstalowanej energii wiatrowej, energii słonecznej, energii zielonej, już taką różnicę może ona spowodować w naszych dostawach energii, w naszym systemie. Jednocześnie wiem z rozmowy z przedsiębiorcami, z ludźmi, którzy szukają pracowników na rynkach ozowych, w gałęziach, w branżach ozowych, które są małe i dopiero się bardzo, ale bardzo dynamicznie rozwijają, oni już dziś nie znajdują pracowników. I za pensję w wysokości dwóch, w sezonie nawet do trzech średnich krajowych, mówię teraz o branży OZE, zatrudniają głównie pracowników spoza Polski, ponieważ mają problemy na rynku pracy ze znalezieniem ludzi do pracy. I tutaj moje sugestie. Czy nie warto byłoby w tym porozumieniu na przykład z górnikami na Śląsku zawrzeć, rozszerzyć tych gwarancji zatrudnienia na branże ozowe, jednocześnie uzupełniając to o pakiety przeszkoleń dla chętnych. Te szkolenia są krótkie, one trwają 5 dni, na przykład do montażu instalacji fotowoltaicznych. Ceny ich nie są zbyt, zbyt wygórowane. Jeżeli państwo mogłoby coś takiego zaoferować górnikom, to będzie to w stanie zaoferować po bardzo niewysokich cenach, które Unia z chęcią będzie dotować. Dostosować jednocześnie terminy w tym porozumieniu do realistycznych terminów zgodnych z tym nowym prawem klimatycznym, co pomoże górnikom też jakby uwierzyć w te porozumienia, bo myślę, że dzisiaj oni są, może część chce się tego trzymać, ale myślę, że ci, którzy śledzą, w którą stronę idzie prawo klimatyczne, emisje, no nie do końca mogą być przekonani, że to faktycznie dostaną tą gwarancję zatrudnienia w branży górniczej, powtarzam, do 2049 roku. No chyba że państwo wiedzą, że wszyscy dziś 70 ponad tysięcy górników przejdzie w tym czasie na emeryturę i to w ten sposób rozwiązujecie. Nie wiem, no to też pytanie, jeśli macie takie analizy, chętnie bym je poznała. I zamienić, co ważne, plany inwestycyjne w inwestycje niskoemisyjne, szare, czarne, które zakładają, na które nie dostaniemy dotacji od 2025 na inwestycje zielone, niskoemisyjne, na które dostaniemy dotacje w ramach Zielonego Ładu i to zaraz bardzo duży zastrzyk funduszy. I to jakby do samego porozumienia, i tu patrzę na pana ministra, że jakby ciekawa, czy w ogóle zastanawia się nad, ja wiem, że to jest bardzo napięte porozumienie, napięta sytuacja, ale myślę, że takie podejście pomogłoby urealnić i zużyć ten szeroki, duży strumień finansów, który od następnego roku popłynie z właśnie europejskiej polityki klimatycznej do pomocy górnikom i transformacji naprawdę porządnej, sprawiedliwej, a jednocześnie pomóc naszemu systemowi elektroenergetycznemu uniezależnić się, odciążyć. Oczywiście dochodzi do tego szeroko pojęta cała transformacja energetyka, termomodernizacja, o której zapominamy. Jeżeli przeprowadzimy rzetelny program termomodernizacji, znów za te fundusze, które właśnie za chwilę będą uruchomione, obniżamy nasze zapotrzebowanie na energię, czy zatrzymujemy ten dynamiczny wzrost, który dzisiaj widzimy, właśnie o 20, ponad 20%. To możemy w ten sposób wpłynąć na to dzisiejsze zapotrzebowanie, które faktycznie jest bardzo niepokojące. Więc tutaj mój taki apel i kilka propozycji, pomysłów, jak to urealnić, jak skorzystać z tych funduszy w sposób stały, zielony, bez potrzeby tych ciągłych dotacji, których i tak za chwilę nie będziemy mogli robić, czynić i żeby uniezależnić, zabezpieczyć nasz system i żebyśmy też nie importowali, tak jak dzisiaj codziennie importujemy 8% energii właśnie zielonej, taniej na przykład z Niemiec. Nie róbmy tego, inwestujmy w naszą własną energię polską, z polskiego wiatru, słońca, biogazu. Naukowcy domowi, rodzimi mają już setki rozwiązań w tak grubych księgach, jak to zrobić, w szczegółach rozpisane, koszty są rozpisane, to trzeba tylko zrobić i to szybko, więc taki mój apel, a pytanie do pana ministra było jedno bardzo krótkie, czy nie, dwa pytania, panie ministrze. Jedno, czy komisja to już notyfikowała i drugie, czy pan się zastanowi nad tym, żeby rozszerzyć ten pakiet dla górników o przeszkolenia i rozszerzyć poza branżę górniczą na branże również zielone, ozowe, termomodernizacyjne i inne.
No.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, to bardzo cenny głos. A też się dowiedzieliśmy, że wiatr też ma narodowość. To bardzo ciekawe. Bardzo proszę, panie ministrze.
Jeśli pan przewodniczący pozwoli odpowiedzieć na to pytanie, bo ono wykracza poza ramy dzisiejszego posiedzenia, to chcę po pierwsze takie dwie ogólne uwagi. Jedna jest jednak taka, iż nie zgodziłbym się pani poseł na stwierdzenie, iż zakończył się fiaskiem, zakończył się konwersją na inne źródło zasilania, o innych zaletach technologicznych, o zaletach ekonomicznych oraz o innym czasie realizacji tej inwestycji, o czym mówili panowie prezesi. A druga uwaga jest taka, że ja oczywiście odpowiem na wszystkie pytania dotyczące tego, czym się zajmuję i też zapraszam, znaczy w tym tak, sugeruję też możliwość takiego spotkania czy z grupą posłów, czy w jakimkolwiek innym trybie u mnie w ministerstwie, tak żeby szczegółowo to wszystko wyjaśnić, tak żeby nie korzystać z okazji. Do tego zmierzam w tej drugiej uwadze z mojej obecności. Więc jestem tutaj oczywiście otwarty na to, żeby tłumaczyć to, co rząd w tym zakresie realizuje. A to, co zrobiliśmy, to porozumienie, które zakładało do 15 września wspólną pracę w 5 grupach górniczych, w każdym pracowały 3 zespoły. Zespół geologiczno-rynkowy, zespół likwidacyjny, zespół pracowniczy. I te zespoły przygotowały swoje analizy wspólnie, strona społeczna i pracodawcy. One wpłynęły do nas na początku grudnia. Zakończył swoją pracę również pod przewodnictwem pana profesora Pruska w Głównym Instytucie Górniczym Zespół do Spraw Czystych Technologii Węglowych. I w tej chwili, jak tu jesteśmy, kończy swoje pracę, pracuje zespół do spraw pomocy publicznej, który również tę pracę zakończy konkluzjami. Konkluzja jest taka, ona była zawarta literalnie w porozumieniu, więc tak nie chcę być tutaj złośliwy, bo pani poseł nie była złośliwa. Tam wprost zawarte zostało, w jaki sposób będziemy procedować, czyli po zakończeniu prac zespołów będziemy chcieli zawrzeć umowę społeczną, z którą będziemy chcieli pójść do Komisji Europejskiej celem jej notyfikacji. W związku z tym 15 grudnia wrócimy do rozmów, zaproponujemy stronie społecznej projekt takiej umowy społecznej i jeśli będzie zgoda, iż wspólnie nad tym pracujemy, przygotujemy cały zakres dokumentów, który jest niezbędny do tego, aby taką notyfikację otrzymać. Spodziewam się, że precyzyjnie na pytanie pani poseł będę mógł odpowiedzieć w połowie przyszłego roku. I czy jesteśmy już po tym procesie notyfikacji, czy też on jest jeszcze niezakończony. Natomiast ja jestem oczywiście otwarty na to, aby szukać różnych porozumień z wykorzystaniem tych kompetencji, które są w górnictwie.
wśród zarówno pracowników bezpośrednio w sektorze, jak i tych pracowników, którzy pracują wokół sektora, bo wokół sektora są również kompetencje, które mogą być wykorzystywane do innych dziedzin energetyki. Są też między innymi podpisaliśmy, czy podpiszemy, bo pracujemy nad tym, takie porozumienie z Polskim Stowarzyszeniem Energetyki Wiatrowej, aby stworzyć takie narzędzia właśnie do przeszkolenia, do wykorzystania tych kompetencji przy innych rodzajach energii, no w tym przypadku energii wiatrowej. Nie chcę tego specjalnie rozwijać, ale no też pani poseł zdaje sobie sprawę, że to nie wyczerpuje tej kwestii społecznej, która jest związana z redukcją produkcji, a tym samym spadkiem zatrudnienia w sektorze. A to, co myśmy zagwarantowali, to podtrzymuję, to jest to, że przy alokacji pracowników na zakłady górnicze, które są z tych, które będą ograniczały produkcję i będą likwidowane, do tych, które będą wciąż pracowały. Przy tym mnożniku emerytalnym, który jest w przypadku pracowników dołowych, to jest to oczywiście możliwe przy takiej skali dzisiaj wydobycia i odpowiednim rozłożeniu w czasie, a to rozłożenie w czasie do roku 49, które zaproponowaliśmy i które zostało przyjęte w tym porozumieniu, jest realistyczne i niesprzeczne z polityką energetyczną państwa, która również po roku 40 z tym projektem, o którym mówił pan poseł Żuk, zakłada udział węgla w polskim systemie energetycznym. Więc jestem gotów oczywiście wszystkie działania rządu w tym zakresie tłumaczyć. Mam nadzieję, że przynajmniej w jakimś zakresie wyjaśniłem również to, o czym pytała pani, wyczerpałem to, co pytała pani poseł.